Cześć, z tej strony mówi do Was Andrzej. Dzisiaj postanowiłem, że wezmę na spacer swoją maszynę górską, bo się bardzo za nią stęskniłem. Dobra. <laughs> Więc z racji tego, że mamy tydzień w pracy, to zrobimy sobie krótką wycieczkę w takie dwa miejsca widokowe pod Skrzycznym. Także, ups, okej. Zapraszam Was na krótką przejażdżkę. A dzisiaj mamy wtorek, chyba 6 września. I trzeba tak piękną pogodę wykorzystać na przejażdżkę po pracy. Jedziemy w tamtym kierunku na taką fajną miejscówkę, niedaleko, bardzo widokowo. Także zapraszam. Powiem Wam, że odkąd kupiłem gravela, to rzadko kiedy wyjeżdżam na moim fullu, ale czasami trzeba rozruszać te łożyska. Mój drugi rower, Giant Stance, na którym jadę, jest w zupełności rowerem wystarczającym do ścieżkowo-górskiej jazdy. I jako firma Giant też mnie nie zawiodła. Rower ma 3 lata, chyba 8000 przebiegu i większych awarii tam nie było. No. Został tylko malutki podjeździk i możemy zasiąść. Jest. Udało się. A tam w oddali Dolina Zimnika. Dobra, jedziemy.
Napiszcie w komentarzach, czy podoba się Wam to miejsce. Super. No i tak, moja krótka wycieczka dobiegła końca. Czas wracać do domu. Trzeba coś zjeść. Trzeba się kawy napić i odpoczywać. Dobrze jest, jeżeli ktoś ma możliwość pojeżdżenia sobie obok domu po takich fajnych terenach. Ja akurat mieszkam w Żywcu, więc mam takie rzeczy pod nosem. To nic, tylko korzystać. Zrobimy teraz krótką panoramę. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam. Dzięki za subskrypcję.